Witam. Wśród pomidorów w tunelu rośnie także papryka. To jest papryka jalapeno. Mam dwa krzaczki. Co roku sobie sadzę dwa krzaczki. Jest to ostra papryka. O, są ludzie, dla których ona jest mało ostra, ale ja jestem osobą, którą uważam, że ona jest ostra. Nie lubię mega ostrych rzeczy. Takie lightowe, ostre. Już kilka owoców jest w takim ładnym stanie. Tu jeszcze kwiaty widać. Z czego jestem bardzo zadowolony, bo w tym roku mi się bardzo rozrosła. Tu jest drugi krzaczek. Też już widać jakieś owoce. W tym roku bardzo ładnie te papryczki poszły. W tamtym było trochę gorzej. Po drugiej stronie tunelu też mam kilka odmian ostrej papryki. No i zobaczymy, ile w tym roku będzie. Dziękuję i pozdrawiam.